Cześć, witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie. Jak widzicie, jest to The Next Car Game. No i chciałbym wam dzisiaj pokazać, tutaj mamy Race Figure 8, czyli taka ósemka, ale ja wam pokażę w tym momencie Gravel, tak to się nazywa, czyli po prostu szutrowy taki tor. No i zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Miejmy nadzieję, że będzie fajna zabawa. Wyszedł patch, który ważył około 2 giga. Dodaję nowy samochód, którym przejedziemy się w tym odcinku. No i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Mi się przynajmniej bardzo podoba. Tak więc możecie podzielić się odczuciami waszymi w komentarzu. No i jest to taki odcinek, który postanowiłem nagrać. Trwa on bardzo mało, zobaczcie, co tutaj się dzieje. <laughs> Dosyć mocno się wszyscy rozwalają, ale to jest urok właśnie tej gry. No i sami możecie ocenić, jaki jest tutaj model zniszczeń, no i przede wszystkim jak zachowuje się komputer, czyli ta walka właśnie z komputerem. Nie chcę nawet myśleć, co będzie się działo, kiedy będzie multiplayer, to by było coś fajnego właśnie pograć sobie z chłopakami. No ale dobra, odnośnie właśnie kanału, za niedługo, już za kilka dni będą odcinki, które oczywiście się skończą i pojawi się nowa kariera F1, ale postanowiłem, że te odcinki, które już są, które już były nagrane, nie będę ich usuwał. No i widzicie, jak tam goście wylatują na pobocza, to jest całkiem fajne i tak naprawdę cieszy oko. No i rozpoczynamy drugie okrążenie za dosłownie kilka sekund. Wyskakujemy w powietrze, bardzo fajnie graficznie oprawiona tutaj ta wizualna część, to mi się bardzo podoba. Coraz ładniej ta gra wygląda i miejmy nadzieję, że po prostu będzie to z dnia na dzień w sumie przerabiane i będzie to po prostu wyglądać o wiele, o wiele lepiej cały czas, ależ tutaj uderzenia dosyć mocne i kolejne uderzenia, widzimy, że dosyć mocno te samochody w nas uderzają. Samochód się fajnie niszczy, wszystko się wygina, więc no co tu dodać, chyba nic więcej nie trzeba. Jeżeli będą poprawione wszelkie błędy tej gry, a takie się zdarzają jeszcze, bo jest to wersja oczywiście testowa, no to naprawdę gra będzie, myślę, wyśmienita, no i fajna zabawa będzie, to na pewno. Tak więc jeżeli, nie wiem, czy w ogóle będzie wersja pudełkowa, fajnie byłoby taką grę po prostu posiadać, a wiem, że w marcu ma być Project Cars, wersja beta na Steama, więc najprawdopodobniej sobie ją zakupię, ponieważ cena będzie w granicach 80 zł, więc powinno być spoko. Tak więc cóż, czekajcie także na odcinki z Project Cars, a będzie ich na pewno bardzo dużo, jeżeli tylko tą grę bym miał, no to te odcinki się jak najbardziej pojawią. Ależ tam wyrzuciliśmy tego gościa, widzieliście, tam w lewo aż pojechał po tych górach, no i czy on teraz będzie wracał na tor, czy on... No i tutaj jedzie, zobaczcie po lewej stronie.
Ale tutaj go załatwiliśmy, no to było całkiem przyzwoicie przez nas wykombinowane, ale tak naprawdę nie chciałem. Okej, tutaj kolejny pechowiec po prawej stronie, no i tutaj kończy się nasza przygoda. Trzymajcie się ciepło, cześć!